My jesteśmy grupą kukułki i na przykład jedynka to mi się kojarzy z drzewem i Mieszko pierwszy mógłby, nie wiem, no na przykład iść do lasu, czy tam do sadu, w którym było pełno drzew.
Dwójka kojarzy mi się z wieszakiem i na przykład Bolesław Chrobry miał w szafie koszulę na wieszaku.
Trójka skojarzyła nam się z rękawicą bokserską. Do tego możemy ułożyć historyjkę, na przykład Mieszko drugi na pewnym z balów stwierdził, że spojedynkuje się z Zawiszą Czarnym w boksie.
Kto mówi cztery? Kto mówi cztery?
A krzesło przywiodło nam, a czwórka przywiodła nam na myśl krzesło.
Jaką historię o krześle chcecie opowiedzieć? Czyli na przykład Kazimierz Odnowiciel i krzesło.
Mhm.
Pewnego dnia Kazimierz Odnowiciel był bardzo zamyślony, usiadł na krześle i dumał cały dzień.
Super. Okej.
Piątka kojarzy, skojarzyła nam się z jabłkiem. No to, to jabłko mogło wisieć na drzewie w sadzie Mieszka pierwszego.
Szóstka kojarzy nam się z kotem, bo na przykład Bolesław Śmiały mógł mieć kota, który go ugryzł.
Okej. I kot był dodatkowo różowy na przykład.
O. Siódemka kojarzy nam się z szklanym wieżowcem, ponieważ na przykład e, Mieszko drugi mógł wejść na sam szczyt wieżowca i z niego spaść.
No to ósemka kojarzy nam się z bałwanem, bo na przykład y, Władysław Herman bardzo lubił zimę. Tak, tak. E, dziewiątka skojarzyła nam się z, ze znakiem drogowym, ponieważ bo, bo Bolesław Śmiały przestrzegał bardzo przepisów drogowych.
Jak jechał swoją karetą.
Tak.
E, dziesiątka kojarzy nam się z dziesięciodolarówką, którą e, Boles, e, Mieszko pierwszy mógł zapłacić e, za, za pałac.
Za pałac, okej.
Numer jeden skojarzył nam się ze strzałą, bo ma taki kształt. Numer drugi skojarzył nam się z wieszakiem, bo tutaj jest zaokrąglenie takie.
Mhm.
Numer trzeci skojarzył nam się ptakiem, z ptakiem, a czwórka z krzesłem.
Okej.
Numer piąty to pani w ciąży robiąca przysiady.
Ekstra.
A numer szósty to jest granat, ponieważ szóstka przypomina właśnie granat z tą haczykiem jako zawleczką.
Aha.
Siódemka przypomina nam kosę, a ósemka bałwana.
Dziewiątka przypomina fajkę, a dziesiątka e, no dołek do golfa.
A, dołek do golfa, ekstra. A macie...
A teraz nasza historia. Mieszko pierwszy dostał strzałą w kolano podczas bitwy. Natomiast Bolesław Chrobry lubił bardzo się przebierać, dlatego często używał wieszaków. Mieszko drugi bardzo lubił wypatrywać ptaków, a <clears throat> Kazimierz Odnowiciel lubił siadać na krześle.
Ekstra, super, dziękuję wam bardzo.
Jedynka u nas przedstawia płotek. E, skojarzył nam się płotek.
Dobrze, może bliżej tylko?
E, no i jeszcze A skojarzyło nam się, ponieważ jest takie kształtu, a tą kreskę to po prostu dorobiłem. E, z, dwójka kojarzy się z znakiem zapytania albo z dymem. E, trójka e, s-, kojarzy nam się z przemądrzałym kolegą lub muminka, tak? E, czwórka krzesło albo kibel nam się kojarzył. E, piątka, e, motor, z motorówką. E, szóstka z wiśnią. Em, siódemka z trójkątem i z odwróconym ły. Ósemka z rowerem oraz bałwanem.
Mhm.
E, dziewięć nu-, z nutą, z balonikiem albo z koszem na śmieci. E, tak. E, dzieś, tak. Dziesiątka kojarzyła nam się z buźka i korale. Mm, zapewne. Widelec i talerzyk też i potwór.
I potwór, super.
Aha.
A o...
E, a jak mam wybrać trzy lub cztery, no to mogę na przykład wybrać najpierw motorówkę.
Okej.
E, no to to będzie, że Mieszko pierwszy, e, poprosił służącego, żeby dał mu motorówkę, bo nie ma nic do roboty.
Okej.
E,
Bo jest królem.
znak zapytania. Bro-, Bolesław Chrobry e, za, zawsze ma na kołdrze znaki zapytania.
Okej.
E, sześć.
E, Jan trzeci Sobieski uwielbia wiśnie jeść na wojnie. E, a ostatnie może być, że e, mm, mm, e, Mieszko drugi jeździ na rowerze.
No okej, dziękujemy bardzo.
Nam e, jedynka kojarzy się z żyrafą, e, dwójka z wieszakiem na ubrania, e, trójka z ptakiem, e, czwórka z krzesłem, e, piątka z mm, wisienką, taką odwrócona piątka. E, szóstka kojarzy nam się z sankami, mm. A siódemka kojarzy nam się z e, mieczem. E, Ósemka e, z e, bałwanem, e, a dziewiątka z takim hakiem na ryby. E, Dziesiątkę sobie tak skojarzyliśmy z lodem, że tak obrócona jedynka i zero.
Teraz ta historia. Y,
To wybierz sobie jedną na przykład. Na przykład pierwszą historię do Mieszka Pierwszego.
a, bo my mamy już całą historię ułożoną.
A, no to wybierz.
Ale nie wszystkich, tylko czterech tylko.
No to jak macie całą, to dawaj.
Mieszko pierwszy miał, ulepił bałwana Franka, który bardzo lubił jeździć na sankach. I bałwan Franek był po prostu takim bałwanem, który pod wpływem jednego stopnia y, topniał, więc bardzo lubił jeść lody. I pewnego dnia, y, kiedy Mieszko pierwszy przechadzał się po ogrodzie, y, w tego bałwana y, przez przypadek trafił mieczem, ponieważ szukał wisień.
Okej, dziękujemy wam bardzo.
Jesteśmy ekipą Zozoli i tak, je, nasza jedynka to kosa i Mieszko pierwszy zabijał ludzi kosą. Dwójka.
E, dwójka to wieszak i głowy tych, których e, zabił, za, e, zawisa, zawisa, wieszał na tych wieszakach.
Trójka to motyl, bo kojarzy nam się, jakby motyl złożył swoje skrzydła i tutaj widać tak jakby połowę. Yy, I to jest, bo, bo Bolesław Śmiały zauważył motyla podczas jego jesie- wiosennej przechadzki przez ogród.
E, Władysław Herman urodził się w czasie burzy i dlatego czwórka przypomina nam piorun.
Kazimierz Odnowiciel najbardziej lubił utwory, w którym jest dużo ósemek.
Bolesław Chrobry em, Bolesła, zamek Bolesława Chrobrego został wysadzony granatem, dlatego szóstka to granat.
Gdy ten Bolesław Chrobry wreszcie dowiedział się, kto podrzucił granat, powiesił go na antenie i podłączył sobie kablówkę.
Do buzi zwłok włożył fistaszka i przyczepił jej kokardkę.
Władysław Herman postanowił, że lubi ślimaki i dlatego je pożarł i dlatego dziewiątka to ślimak.
I zapłacił za nie dziesięć złotych.
No super, słuchajcie, antena rzeczywiście, jak będę miała jakiś dom i widziała jakąkolwiek antenę, to teraz pomyślę sobie o cyferce siedem. Reklama Ikei teraz z wieszakami to będzie głowa tych skazańców, tak? Bardzo mi się podobało, bardzo mi się podobało i teraz spodziewam się równie dobrej prezentacji. Dla kogo mikrofon?
Przygotowaliśmy plakat, technikę haków pamięciowych w naszych oczach i oto nasze pomysły.
Mieszko Pierwszy. Mieszko Pierwszy był y, takim fanem wspinania się na drzewa. Na tych drzewach y, często pisał powieści naszym nowatorskim długopisem z y, Uniwersyte- Uniwersytetu Ekonomicznego. Więc stąd te dwa rysunki.
Bolesław Chrobry uwielbiał chodzić do zoo, w którym wi- widywał żyrafy. Pewnego dnia znalazł się tam również wąż.
Mieszko drugi uwielbiał jeść lody, ale niestety miał bardzo słaby wzrok i musiał patrzeć na nie przez okulary.
No to Kazimierz Odnowiciel u- urodził się podczas burzy i właśnie lubił siedzieć na krześle.
Bolesław Śmiały bardzo lubił jeść jabłka. Najczęściej robił to w sierpniu, podczas sianokosów, w przerwie podczas sianokosów, stąd ten sierp. I zazwyczaj po skończonej pracy udawał się do wesołego miasteczka, aby odpocząć.
Władysław Herman y, lubił patrzeć na wybuchające bomby. Interesował się kotełami, y, które podziwiał w czasie siedzenia na drzewach, y, obrywając liście, na których zazwyczaj siedziały ślimaki.
Kolejny król, którego już tutaj nie ma, bardzo lubił nosić sukienki, jak tutaj na rysunku. Też był fanatykiem sianokosów oraz gustował w broni.
Następny król, którego również tutaj nie ma, uwiel- uwielbiał ważyć różne przedmioty i cie- ry- le- lepić bałwany i rysować znaki nieskończoności.
Władysław Jagiełło bardzo lubił balony z nadrukami, z myszami i lubił jeść sushi, które się rozwalało.
Ostatni, dziesiąty król, bardzo, bardzo lubił um, zastawę stołową. Y, lubił gustowne widelce, gustowne talerze. Y, był również fanatykiem geometrii, co widzimy tutaj kółko i trójkąt. Oraz często zaglądał na stację paliw, ponieważ jak powszechnie wiadomo, są tam najlepsze hot dogi.
Słuchajcie, strasznie mi się podoba ten kot. Cudowny kot. Jesteście bardzo dowcipni z tym, z tym rozwijającym się sushi. I tutaj taki śmieszny potworek. Słuchajcie, świetna plastycznie praca, prawda? Świetna, genialnie, słuchaj, też, genialnie też zaprezentowaliście skojarzenia właśnie. I podaliście kilka, prawda, przykładów.
Dokładnie, dla każdej są co najmniej trzy, więc to jest...
Tak, bardzo dobrze zrobiliście tą pracę. Słuchajcie, szóstka, brawa, moje ukłony, pięknie, praca do mnie. I teraz zapraszam kolejną grupę.
My przygotowaliśmy na początek taką lekką zagadkę. Przedstawię wam e, różne typy i będziecie zgadywać, co do czego. Tutaj na początek może weźmiemy e, ptaka. Zgadnijcie, do, do, czego, do czego pasuje ptak. Tutaj.
Trójki.
Dobrze, ktoś ma jeszcze jakąś inną propozycję?
Do połowy ósemki, czyli do czwórki.
Dobrze, ktoś ma jeszcze jakąś? Przyjęliśmy, że jest to czwórka albo trójka. Okej. Jak sądzicie, do czego to należy? Ktoś ma jakieś propozycje? Dobrze, jest propozycja jedynka. Ktoś ma jeszcze jakąś pro- propozycję? Okej. Tutaj mamy piękne oczy. Do czego to może pasować?
Do ósemki.
Dobrze, mamy ósemkę. Ktoś jeszcze jakąś propozycję ma?
Do dwóch trójek, czyli do szóstki.
Okej, mamy propozycję ósemki i szóstki. Może następny, sztylet razem z tarczą. To chyba każdy będzie wiedział. Sztylet i tarcza.
Dziesięć.
Dziesięć. A ty masz jakąś inną? Okej, oprócz dziesiątki ktoś ma jakiś pomysł?
Ten sztylet to jest dziesięć.
Okej, mamy dziesiątkę. Jabłuszko. Wcześniej było prezentowane, to każdy wie pewnie, co to jest, tak? Ktoś, ktoś ma może jakąś...
Wkraczając w rejony ortografii, to jest U zamknięte.
<laughs> Dobrze. Taka propozycja też może być. Okej, um, może kosa. Kto wie, co to jest kosa?
Siedem.
Okej. Ktoś ma inną propozycję na kosę? Dobra. E, e, przecinek. Kto wie, co będzie znaczył przecinek?
Dziewięć.
Okej, ktoś ma inną propozycję niż dziewięć? Dobra. Mamy jeszcze na górze węża. Kto wie, co może znaczyć wąż?
Szóstka.
Okej. Wąż może znaczyć szóstkę. Ktoś jeszcze ma inne propozycje dla węża?
Gdyby spojrzał w drugą stronę, to to by było pięć.
Okej.
Dwójka.
Dwójka. Ktoś ma jeszcze jakąś?
Jak wszyscy wiemy, wąż jest giętki, no więc y, może przyjmować y, każdą praktycznie y, cyfrę.
Też prawda, w zupełności się z tym zgadzam. Tutaj mamy jeszcze krzesło, tylko trochę krzywo jest, ale ktoś wie, co, co może być krzesłem?
Cztery.
Okej, mamy czwórkę. Ktoś jeszcze ma inną propozycję? Okej, przyjęliśmy, że czwórka. Coś jeszcze ominęłam? A. E, igła z nicią. Nie przypomina, ale to jest igła z nicią.
Szóstka.
Okej, szóstka. Ktoś jeszcze ma inną propozycję? Trójka.
Dziewiątka.
Okej, dziewiątka. Już wszystkie przedstawiłam? Chyba tak. E, tak, e, dobra. To, to, to jest dodatkowy rysunek. To jest dla wtajemniczonych. Okej, teraz zobaczymy, kto miał rację.
E, no to tak, jedynka to była strzała i bo Mieszko pierwszy e, zginął, bo trafiła go strzała w głowę.
Dwójka to jest wąż, ponieważ ten wąż zjadł Bolesława Chrobrego. Trójka to jest ptak, ponieważ Kazimierz Odnowiciel odnowił pewnego ptaka po upadku. Czwórka to jest krzesło, ponieważ Bolesław Śmiały bardzo lubił siedzieć. Piątka to jest jabłko, ponieważ Władysław Herman bardzo lubił jeść różne rzeczy.
No to szóstka to jest igła z nicią, gdyż ponieważ e, Mieszko bardzo lubił szyć.
Siódemka to jest kosa, ponieważ Bolesław Chrobry y, zos- y, kazał ściąć tak, chłopom głowę kosą. Y, później jest ósemka, no i y, to jest Mieszko drugi, miał bardzo duże oczy. Y, później dziewiątka i to jest y, przecinek, bo Kazimierz Odnowiciel bardzo często o, nie znał interpunkcji i ortografii. No i dziesiątka, tarcza i miecz, bo Bolesław Herman bardzo często, jego, atryb-, jego atrybutami był, była tarcza i miecz.
Dziękujemy za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Polecamy się na przyszłość.
Słuchajcie, bardzo fajna koncepcja. Wprowadziliście taki element zagadki, wszyscy słuchali uważnie. Brawa wielkie za prezentację.
My przygotowaliśmy najróżniejsze, z czego trzy mamy opowiadanie. E, Bolesław Chrobry za oknem zobaczył mewę, która trzymała wieszak, na którym powiewała flaga.
No to czwórkę mamy jako kran, piątkę jako sierp, szóstkę jako ślimak, siódemkę jako pistolet, y, ósemkę jako maskę, dziewiątkę jako lupa i dziesiątkę jako Messi.
To były, rozumiem, wszystkie grupy. Słuchajcie, bardzo, bardzo wam dziękujemy. Świetnie też graficzne y, przedstawienie cyfr. Pamiętajcie o tym, słuchajcie, mam nadzieję, że wam się podobało, że teraz, słuchajcie, będziecie pamiętać wszystko lepiej niż wasi rodzice, lepiej niż wasi nauczyciele. Bardzo dziękuję wykładowcy i pamiętajcie, teraz się dużo uczymy, a ten wykład był specjalnie po to, żebyście, słuchaj, naprawdę błyszczeli na naszym teście i żebyście byli najlepszą grupą w Polsce. Do zobaczenia.